Należy do najlepszych reżyserów świata. Najbardziej znane jego filmy to Amator, Przypadek, Bez końca, Podwójne życie Weroniki, a także cykle Dekalog i Trzy kolory.
Di Krzysztof Kieślowski.
Laureat wielu prestiżowych nagród na festiwalach w Chicago, Berlinie, Mannheim, Lille, Moskwie. Złote Lwy otrzymał na festiwalu w Wenecji za film Trzy kolory niebieski. Urodził się w 1941 roku w Warszawie. Absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej i Filmowej. Wykładał na Wydziale Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego, a w latach 1978-81 był wiceprezesem Stowarzyszenia Filmowców Polskich. Jak twierdzi, wszystkie jego filmy mówią o kimś, kto nie wie, jak żyć, kto do końca nie wie, co jest dobre, a co złe. I desperacko szuka odpowiedzi na pytanie, po co to wszystko. Dziś 100 pytań do Krzysztofa Kieślowskiego.
Dzień dobry, witam Państwa i od razu przypominam, że już czynny jest nasz telefon 622 25 25. Państwo również mogą brać aktywny udział w naszym programie i kierować pytania pod adresem pana Krzysztofa Kieślowskiego. Mam nadzieję, że na część z tych pytań nam się uda tutaj odpowiedzieć. Wszystkie oczywiście przekażemy panu. No i oczywiście my zebrani tu w studio mamy też do pana wiele pytań. Na pewno tych pytań będzie sporo, pytania mniej czy bardziej szczegółowe. Ja chciałam zacząć od czegoś ogólniejszego. Otóż to, co mnie zaskakuje, to pesymizm, który pojawia się nie tylko w pana filmach, ale w pana wypowiedziach. Otóż w kilku wypowiedziach znalazłam takie stwierdzenie jak to, że gdyby pan miał szansę dzisiaj pokierować od nowa swoim życiem, to pokierował pan zupełnie inaczej. Takie stwierdzenie jak to, że każdy życiorys to jest historia rozczarowań, a najbardziej rozczarował mnie mój własny, ale tutaj dodaje pan kraj, czyli nie pana życiorys. Ale skąd u pana, kiedy zbiera pan tyle nagród, zaszczytów, sukcesów, że jest pan właściwie uważany za filar kina europejskiego, co chyba dla reżysera jest no, wielkim osiągnięciem. Skąd u pana tyle pesymizmu i stwierdzenie, że inaczej by pan rozegrał swoje życie?
Wie pani, to po prostu jest tak, że człowiek się rodzi pesymistą albo rodzi się optymistą. Ja się urodziłem pesymistą i pesymistą umrę. No. Tak to już jest.
Aha, czyli nie ma specjalnych powodów, po prostu pana charakter.
Nie, są bardzo specjalne powody, myślę, natury biologicznej czy genetycznej, czy jak je tam pani chce nazwać.
Ale nie są powodem wydarzenia tego powodem są wydarzenia w pana życiu.
Takie powody. Nie, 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 nie.
Jedynie...
No, nie powiem, że wydarzenia w moim życiu tak bardzo się dobrze układały, więc po prostu to też się dokłada do mojego charakteru. A może to jest tak, że jeżeli ktoś jest pesymistą, to tak czy owak wszystko widzi w taki sposób. I na to nie ma rady.
Z pańskich wypowiedzi wyłania się człowiek nie tylko bardzo wrażliwy, ale i masochista, który właściwie przez całe życie robi to, czego nie lubi, bo pan właśnie kilka razy już stwierdzał, ostatnio także w książce, że jest pan tym wszystkim znudzony. Poza tym wybór należy przecież do pana jako do reżysera. Mówi pan, że nie lubi pan dworców, wagonów kolejowych, w ogóle pociągów, ale ciągle do nich uporczywie wraca. Dlaczego?
Wie pani, właśnie zadaję to pytanie sobie i nie znajduję na nie sam odpowiedzi. Ja nie to, że nie lubię dworców i peronów, ja akurat lubię jeździć pociągiem dużo bardziej niż samolotem, ale okropnie nie lubię robić zdjęć na dworcach. Nie lubię robić zdjęć na dworcach, nie znoszę w pociągach, nie lubię scen ze zwierzętami, nie lubię scen z dziećmi. A tymczasem jest prawdą, że cokolwiek nasmarujemy z Piesiewiczem ostatnio, to w każdym tym scenariuszu zawsze jest i dworzec, i pociąg, i dzieci, i zwierzęta. Jednym słowem wszystko to, czego tak nie lubię fotografować. Sam nie wiem, po co tam to wtryniam. Natomiast masochistą nie, to ja masochistą nie jestem. Jestem pesymistą, ale nie masochistą.
Ale jest pan...
To jest jednak pewna drobna różnica. Myślę, że dość łatwa do zauważenia.
Ale pan się troszkę torturuje właśnie.
Wszyscy się torturujemy. Czy pani tak strasznie lubi rano wstawać? Myślę, że pani tak samo nie lubi jak ja.
Proszę bardzo.
A z drugiej strony jest pan właśnie chyba człowiekiem wielu sprzeczności, bo z jednej strony ma pan wielkie sukcesy, jest pan intelektualistą kina, a z drugiej strony tylu rzeczy pan naprawdę nie lubi. Również przeczytałem w książce właśnie o panu Bez końca. Stwierdził pan, że jest pan rzemieślnikiem, a nie artystą i że w ogóle film rzadko ociera się o sztukę. To bardzo dziwnie brzmi w pańskich ustach właśnie. Co wobec tego jest sztuką?
Dlaczego dziwnie w moich ustach? Myślę, że to jest taka dosyć racjonalna ocena tego gatunku przemysłu, w którym ja pracuję. No, moim zdaniem film bardzo rzadko bywa sztuką, parę razy może w historii mu się udało i nie więcej.
A przemyślenia, zawartość intelektualna pańskich filmów to jest rzemiosło też?
Wie pan, bo ja wiem, czy jest taka znowu głęboka zawartość intelektualna. Ja myślę, że ja opowiadam historyjki, a państwo czasem coś w nich znajdujecie więcej, nawet często więcej niż ja chcę.
Właśnie dlaczego tak niechętnie pan się odnosi do dziennikarzy? Szczególnie tych, którzy tłumaczą panu pana filmy.
Nie.
Na razie nie doświadczamy tego, ale...
To w ogóle jest nieprawda, proszę pana. Ja w ogóle nie mam naprawdę nic przeciwko dziennikarzom. Niech mi pan wierzy. Nic nie mam przeciwko dziennikarzom. Natomiast prawdą jest, że nie lubię niechlujstwa. To znaczy nie lubię tego, jak wasz zegar się spóźnia, śpieszy o półtorej minuty wasz telewizyjny zegar. I tak samo nie lubię błota na chodniku i niedziałających telefonów, jak i nie lubię dziennikarzy, którzy nie są przygotowani do tego, jeżeli mają ochotę ze mną porozmawiać, nie są przygotowani do tej rozmowy. I po prostu potem piszą bardzo często rzeczy nieprawdziwe. Wie pan, to jest po prostu kwestia zaufania. Przepraszam, że do pana akurat to mówię, czy do państwa akurat to mówię, być może nie ma żadnego powodu, żeby o tym mówić, ale myślę, że mamy coś takiego w naszym kraju jak utratę wiarygodności, czy też może nigdy jej nie było, też tak może być, a nie dorobiliśmy się jeszcze wiarygodności dziennikarskiej. Ja czytam, naprawdę troszkę znam siebie samego i swoje własne życie i to, co zrobiłem, i czytam taką ilość rzeczy nieprawdziwych, nie wynikających wcale ze złej woli dziennikarza, tylko z niechlujstwa. Z niechlujstwa. Nie chce mu się sprawdzić, nie chce mu się zobaczyć, pisze byle co. Czytam naprawdę do dziesiątki czy setki zdań, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, łącznie z tym, że mam więcej lat niż mam, czy mniej niż mam. No, w każdej sferze faktów pojawiają się rzeczy, które są nieprawdziwe. Jak wobec tego odbierać świat, jeżeli tak dużo pomyłek czy nieścisłości znajduję w rzeczy, którą znam najlepiej, to znaczy w moim własnym życiu, odbitym gdzieś w jakichś literkach czy w jakiejś telewizji. To co dotyczy innych spraw, czy mogę temu wierzyć?
W pańskich filmach decydującą rolę gra przeznaczenie. Przeznaczenie, od którego nie można uciec. Kieruje ono losami bohaterów filmów, ale myślę, że również naszych losów. Czy rezygnując, podejmując decyzję o rezygnacji z kręcenia filmów, wierzy pan naprawdę, iż może uciec od swojego przeznaczenia?
A nie wiadomo, jakie jest przeznaczenie moje, wie pan, przecież tego nikt nie wie.
Ja wierzę, iż przeznaczeniem jest kręcenie filmów.
No <laughs> ja wierzę, że moim
<laughs>
No właśnie.
przeznaczeniem jest dzisiaj już mieć trochę spokoju.
I tu dotykamy tego tematu, który bardzo jest, zdaje się, drażliwy dla pana, ale ciekawy dla widzów.
I do tego zmierzam.
Pan zapowiedział, że nie będzie więcej kręcił filmów. To jest decyzja nieodwołalna?
Proszę pani, powiedzmy, że to jest tak. Jest jakiś pociąg, który się nazywa Kultura. W tym pociągu jest wagon, który się nazywa Film. Ten pociąg to jest kiepski pociąg. On strasznie słabo jedzie, jedzie do przodu, do tyłu, nie bardzo wie, na których rozjazdach skręci, często stoi przed czerwonym światłem. Ja myślę, że ten pociąg jest strasznie spóźniony w tej chwili w stosunku do innego pociągu, który się nazywa Cywilizacja. Kultura jest straszliwie opóźniona. Potwornie. Natomiast w tym wagonie, który jest zatłoczony tym napisem film, który jest zatłoczony, niewygodny i nie ma miejsc w nim właściwie, w tym wagonie melduje pani i państwu, że się zwalnia miejsce. Ja po prostu już wysiadłem z tego wagonu.
A
Ale w
No myślę,
myśli pan o większym...
książce, ale wie pan, w książce powiedział pan, że kończy pan ze strachu.
że wyrazić należy żal jedynie z tego.
Też. Ze strachu też, no.
A dlaczego? Przed czym strachu?
Przed wszystkim. Strachu przed wszystkim. Przede wszystkim powiem panu tak poważnie mówiąc to sekundę. Kończę między innymi ze strachu, że po prostu zacznę mówić językiem, który nie będzie odbierany. Strasznie trudno jest się komunikować dzisiaj, jak pan dobrze wie. Boję się tego.
Ale pan jest bardzo młodym twórcą. Przepraszam, pan ma 50 lat dopiero.
Ja mam 53 lata. Ja mam 53 lata i myślę, że jestem już twórcą, któremu się należy emerytura.
No ale na razie.
Złożyłem podanie o emeryturę i myślę, że skończmy może ten temat.
A myśli pan o większym zbliżeniu do teatru?
Dobrze, ale na razie myślę, że.
Nie, nie myślę w ogóle o zbliżeniu do niczego.
Natomiast co innego twierdzi Krzysztof Piesiewicz, z którym zrealizował pan 17 ostatnich filmów. Mianowicie Krzysztof Piesiewicz twierdzi, że Kieślowski i Piesiewicz mają jeszcze plany twórcze.
To trzeba by zapytać Piesiewicza. Myślę, że następne spotkanie jest 100 pytań do Piesiewicza. Możemy poświęcić temu temat.
No ale mówi pan, że ma pan problemy z porozumieniem z